Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj taki nietypowy odcinek, bo nigdy nie było czegoś takiego jak Crash of Cars. Uwaga, sobie zrobiłem tutaj taki malutki opening. No więc wiecie, że będziemy mieli trzy autka do otworzenia. Czy będzie legenda? Tutaj aż takiego dużego wow to nie będzie. Ale ostatnio jak tutaj nie zaglądałem, to nie było tych pojazdów innych. A na przykład nie było tego spinnera. <laughs> Dobra. Jakąś nową legendę? Czy nie? O Jezu, nawet dwie dodali. Monster Submarine. Ale my dzisiaj mamy do otworzenia trzy paczuchy. Mam nadzieję, że to nie będą same komony. Bo tych komonów jest w dużo. Tutaj mamy jeszcze free gift. Więc może jeszcze będziemy mieli czwarte auto. Może, nie mówię, że na pewno. Dobra, ale bez dłuższego przeciągania otwieramy Prize Machine. No, co to będzie za autko? Jakiś fioletowy. A, Sprint Car. Przyda mi się taki samochód. No i uwaga, otwieramy drugą. O, kolejny jakiś taki. I co to, uwaga, będzie? Golf car. No, fajnie. I uwaga, trzeci. O, czerwony jest! Moje pierwsze czerwone. Oj, widzę, że to jakiś dobry. Jeszcze level up. No, z tego ja się tak bardzo nie cieszę.
To będziemy tym grać. A widzicie, tutaj mamy różne te. To pan. A tutaj możemy jeszcze sobie powykonywać te questy. Dobra, wykonałem jednego questa. O nie. Nope. Ja wam, no jaki zły. Jaki cham. I co to? Dobra. O, w cholerę. O, stary, masz problem. Mam nadzieję, że zdech. Oczywiście nie mogę omijać tych darmowych dwadzieścia końców. Jakaś reklama idiotyczna. Nagraj już teraz. Nie dzięki. Nie gram w takie bibeloty. No i w ten właśnie sposób zdobyliśmy czterdzieści końców, no i to sama reklama. Umówmy się, że na następnym będzie cięcie. Po prostu cięcie będzie. Żeby wam tutaj nie przedłużać. No thanks. In game. Dobra. Chciałbym zarabiać sam. O. Jezus. What the fuck? Aha. Dobra, tak jak mówiłem, robię cięcie.
Albo wiecie co? Nie, sorry, że nie zrobiłem tego cięcia. Mam lepszy pomysł. Nie będę musiał wtedy tego robić w tym. Start, wielki powrót, bo... Trzy miesiące. Co widzieliście tam Manojka? Mam taki pomysł. No i ten pomysł zadziałał idealnie. <laughs> I w ten oto sposób mamy kolejne auto. Nawet szybko. A to co, legenda? Uuuu, ho, ho, ho. Jaka ścinka była przy niej. O Jezu, ho, ho, ho. Dostaliśmy czołga. O Jezu, ile expa. No i dostaliśmy pieczarki. Jezu, ile expa, o Jezu. Widzieliście, tak się zawiesiło. Co mnie trochę zdziwiło akurat. Dobra, jak się zawiesi, to jest dobry znak. <laughs> Uwaga, jedziemy naszym Mustangiem. Tak, wiem, że jestem gruby. Ale... E, aha. E, no i po dupę mi to było. Dobra.
<laughs> Nie no, to, że się sam zabił. <laughs> Jak obiadałem, to będzie cięcie. Dobra. Po cięciu tym śmiesznym. Jak się typek sam załatwił. Uwaga, tylko osiem nam brakuje. No masz. Co za gówno. A nie, ja gonię za tą karetką. O Jezu, ale go odrzuciła. O Jezu, a masz za karę. Ja nie wejdę, ja wejdę. Co? Kolejny mindfuck. <laughs> No siema. To za mną gania coś? Nie. Na szczęście. No tam są wszyscy, widzę. Tylko fuck. Co? O fuck. Ale mnie wziął. Nie, tym razem sobie pozbieramy. Z Clash Royale openingi były wszystkie słabe, oprócz tej z legendą. Ale jak się patrzyliście, to było... To było tylko ten. Jedna skrzynka. Ja jeszcze przepraszam, że była taka długa przerwa.
I że mnie nie było na tym waszym ulubionym YouTubie. Siema, pomogłem mu. Albo i nie. <laughs> Wręcz go wywaliłem. To bardzo przepraszam. Jak widziałem... O kuźwa. To tu ile ma pierwsza osoba? Co, cztery? Co teraz taki kozak? Ty kuźwa, ja taki wolny, on taki szybki. Jaki fakt. Kuźwa. Co? Nie! Ale... What the fuck? <clears throat> Że co? Ej, what the fuck? Ej, no dziękuję. Powiem jedno, trullololo. Jaki troll? Że co? A ja to dostałem za darmo. Ale mi się... Ja będę to... Ja na tą skrzynkę zbierał. Na tamtą. Nie na tą za dwadzieścia. Może będę robił opening za dwadzieścia trzy takie. Może będzie coś lepsze. No i patrz, jak się robi. Co? Przepraszam. Nie doleciał. Ale ty gruby. Won banan. Przeleciał ci mistrz przed oczami.
Patrzcie, jakim cudem jestem teraz pierwszy. No i kuźwa, <laughs> byłem, ale już nie ma. Uwaga. Teraz zrobimy sobie cięcie. Dzień dobry, tutaj jesteśmy już przy Free Gift. Niech on się tam dokończy. pięć, cztery. Nie odliczać będę, bo mi nie wypada. <laughs> sześćdziesiąt, kurde, pięćdziesiąt. Poczekajcie. Dobra, jestem. Otwieramy teraz dwa autka. No i kończymy chyba. Będzie zacinka? Nie. Mistrzowska zacinka, powiem wam. Co to jest? War... Wagon. Lol. Oczywiście ja będę grał tymi wszystkimi. Zacinka. <laughs> Komonek. Mm. Mm. W następnym odcinku akurat będziemy już chyba mieli od razu pięć do otworzenia. Ten odcinek mi się akurat spodobał. Parę komonów. A jak będą te fioletowe? Parę rare. Jeden czerwony. No i legenda. Tak. Ciekawe, kiedy drugi raz się trafię i będzie miał drugi level. Bo coś wiecie, w starym koncie cały czas mi wypada ten speed. Tutaj ma pięćdziesiąt damage'a. Jest szybki. Pirat. Kanon. A. Czy jak dostanie kanon, no to ma dużo jego. sto trzydzieści sekund heal. Nawet jak się rozwali.
Drive i telefon. Dobra, my to kończymy. A widzimy się w następnym odcinku. A z Clash Royale to nie wiem, kiedy będą odcinki, ale zobaczycie jeszcze Clash Royale na moim kanale. Do zobaczenia. Do usłyszenia.